Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak skutecznie załatwiać swoje sprawy,
Jeśli chcesz rozwinąć swój talent i nauczyć się czegoś nowego.
Jeśli chcesz swoje słabości zmienić w siłę.
To szkolenie jest właśnie dla Ciebie.
najpierw poznasz, czym jest i jakie możliwości daje bycie wolontariuszem i wolontariuszką na rzecz osób z niepełnosprawnością.
Nauczysz się autoprezentacji, żeby móc załatwiać sprawy swoje i innych osób.
A przede wszystkim znajdziesz swoje miejsce w życiu.
Takie działania to samorzecznictwo.
Będzie to dla Ciebie okazja, aby pokazać, co potrafisz, kim naprawdę jesteś i jakie posiadasz talenty. Zapraszamy!
Zapraszamy! No to do pracy!